I teraz chciałbym, Natalio, zacząć od takiej ciekawostki nasze dzisiejsze zajęcia.
Mhm.
Mam tu dwie węzy
Mhm. Mhm.
i zobacz, na wymiar, jak widzimy, są idealne, tak?
Mhm. No tak.
Czym się różnią?
Kolorem.
Kolorem, tak, na pewno. Ale powiem Ci, że czymś bardzo ważnym się różnią.
Mhm.
Zobaczmy teraz, tutaj coś nam się przylepiło.
Mhm.
Zobaczmy teraz, popatrz tak wnikliwie na strukturę tych dwóch plastrów.
Okej. Też się różni?
Tak.
No jakby kształt, no nie?
Ja Ci zaraz pokażę.
Mm, no dobra.
No, to ta niespodzianka to miała być.
<laughs> Okej.
Ok? A więc te dwa plastry bardzo znacząco się między sobą różnią.
Mhm. Poza kolorem.
Poza kolorem oczywiście. Tak. Chcesz poznać, czym się różnią?
Mhm. Jasne.
Pokażę Ci to na takim wykresie. Wydrukowałem sobie kartkę.
Mhm.
I teraz tak, mamy tutaj pokazane cały obrys komórki, którą tutaj w plastrze widzimy, od początku do dołu.
Mhm. No tak.
Podstawową taką komórką, którą przyjmują pszczoły, jest komórka, że po bokach komórki są, patrz tutaj,
Mhm. Okej, faktycznie.
pionowe boki, a góra jest do skosa i dół jest do skosa, tak?
Tak. Mhm. Mhm. Mhm, mhm. No tak, tak.
I przyjrzyj się teraz dokładnie temu plastrowi węzy
No jest na odwrót.
na odwrót, czyli jest tak.
Mhm.
Zgadza się?
Tak.
Góra jest płaska, dół jest płaski, czyli ta węza powinna być do ramki pionowej.
Tak. No. Jakby chodzić bokiem po domkach.
No i to jest takie zaburzenie ich tak, rytmu pracy, więc nie chcemy tego robić.
Rytm pracy. Mhm. Mhm.
Chcemy, żeby nasze komórki zawsze tak wyglądały.
Mhm.
Dobrze, to by było tyle z takiej ciekawostki.